Wojna o Twoją witalność. Zauważmy, że od ostatnich kilkudziesięciu lat jesteśmy truci na różnego rodzaju sposoby. Czy to chemikalia w jedzeniu, piciu i powietrzu, czy to różnego rodzaju alternatywy naturalnych produktów promowane przez współczesne media. Do tego dodajmy jeszcze nagromadzenie fal i pól elektromagnetycznych i mamy wojnę o naszą witalność. Witam Cię w kolejnym odcinku, w którym opowiemy sobie o spisku, który może mieć na celu odebranie ludzkości jej witalności, dzięki czemu będzie łatwiej ją kontrolować, ponieważ zauważmy, że gdy jesteśmy młodzi, witalni, pełni sił i wigoru, to bardzo ciężko jest nam coś narzucić. Bardzo łatwiej jest, gdy jest na przykład taka grupa osób silna, witalna i żywa, rześka. Bardzo łatwo jest takiej grupie osób zniszczyć wszystko, co jest oparte czy to na fałszu, czy to na próbie kontroli. I zauważmy, że od ostatnich kilkudziesięciu lat mamy zintensyfikowanie się tak naprawdę i obniżenie wartości naszej energii jako ludzkości. Mamy coraz więcej chorób związanych ze współczesną cywilizacją, czy to tych wywoływanych przez złe jedzenie i picie, czy to tych przez smog i innego rodzaju zanieczyszczenia. Do tego dochodzą również choroby wywoływane nadmiarem fal elektromagnetycznych i pól elektromagnetycznych i mamy tak naprawdę do tego wzrost chorób psychicznych, depresji i innych. I mamy tak naprawdę społeczeństwo, które jest bardzo niezdrowe. Mamy społeczeństwo, które może wydawać się na przykład zdrowe, bo może ćwiczy na siłowni i może odżywia się dosyć zdrowo, jednak często robi to nienaturalnie, nie odżywia się typowo naturalnie i jest zaśmiecanych innymi rzeczami. I tak naprawdę mamy słabe społeczeństwo, którym łatwo kontrolować, które nie ma dużo w sobie witalności, przez co nie ma siły się sprzeciwić. Dlatego wydaje mi się, że jest to wojna o naszą witalność. Jest to dobry krok, oczywiście nie dla nas, lecz w zagraniu tych osób, które to wszystko mają jako intencję, aby osłabić bardzo ludzkość i aby no, zwiększyć zasięg swojej kontroli. Czym słabsi jesteśmy, tym też jesteśmy bardziej podatni na różnego rodzaju choroby. Czym słabsi jesteśmy mentalnie, natomiast, tym bardziej jesteśmy podatni na różnego rodzaju propagandę i czym bardziej jesteśmy ogólnie, powiedzmy, zmęczeni i czym mniej mamy witalności, tym łatwiej jest nami zarządzać i łatwiej tak naprawdę jest mieć nad nami moc. Dlatego wydaje mi się, że wszystko, co się dzieje, nie chcę tutaj wnikać w szczegóły, ponieważ nie mogę na, tutaj na YouTubie, lecz wszystko, co się dzieje, ma na celu osłabienie człowieka.
I zauważmy jeszcze, nie wiem, kilkadziesiąt, powiedzmy trzydzieści, pięćdziesiąt lat temu ludzie, no oczywiście w niektórych regionach było niedożywienie i były inne złe rzeczy, lecz ludzie byli znacznie bardziej tacy żywsi i witalniejsi niż teraz. A teraz zauważamy, nawet coraz więcej dzieci ma problemy z energią, coraz więcej dzieci i młodzieży ma depresję i coraz więcej takich młodych osób, które powinny być rześkie, witalne, nie jest w ogóle witalnych oraz no, ma problemy z, ze swoim umysłem, z różnymi tutaj rodzaju, powiedzmy, chorobami psychicznymi, które natężyły się na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat. Ludzkość została osłabiona i psychicznie, i fizycznie i jest cały czas. I coraz to więcej jest tutaj mowy, pomimo całej ochrony środowiska, to jest mowa o alternatywach tutaj jedzeniowych, tak? Jedzenie różnego rodzaju rzeczy, które no po prostu nie są zdrowe i nie są wcale lepszymi zamiennikami dla nas ogółem. No właśnie, taka hipokryzja pomimo całej tej ochrony środowiska. I czemu, jeżeli chronimy środowisko, tak, zapobiegamy tutaj zanieczyszczeniu C O dwa, czemu na przykład nie chronimy środowiska przed nadmiarem smogu elektromagnetycznego, pól elektromagnetycznych, fal elektromagnetycznych, które zostało udowodnione w wielu naukowych artykułach, że na przykład doprowadzają do wyginięć niektórych owadów, na przykład pszczół, przez co może zmniejszyła się w dużej ilości populacja pszczół. Dlatego widzimy tutaj totalną hipokryzję i wcale nie są to intencje ochrony środowiska, lecz są to intencje całkowitej kontroli i są to intencje przeciwko tak naprawdę ludziom i przeciwko naturze. Pomimo tych wszystkich, powiedzmy, kampanii na rzecz środowiska. Jest to jedna wielka iluzja, hipokryzja i wojna o naszą witalność, żeby zabrać nam jak najwięcej tej energii życiowej poprzez różnego rodzaju, czy to używki, czy to poprzez media, czy to poprzez nadmiar bodźców, czy to poprzez zanieczyszczenie nas nie tylko jedzeniem i piciem, lecz również falami elektromagnetycznymi. Do tego dodajmy, nie wiem, coraz więcej żywności G M O, e, która, jak ostatnio mówiłem w odcinku, ma coraz, ma znacznie mniej, ma znacznie mniejszą emisję biofotonów, czyli znacznie mniej emituje światła. Jest możliwe, że to światło też gra kluczową rolę w naszej witalności. I czym bardziej organiczne tutaj pożywienie, czym bardziej świeże, tym emituje więcej światła, więcej biofotonów, a czym bardziej przetworzone i czym bardziej sztuczne, tym po prostu emituje tego mniej. Jest możliwe, że ma to też rolę w całym tym spisku, żeby po prostu, no, ograniczyć, odciąć nas od tego całego świata, żebyśmy byli po prostu jak takie, wiecie, ledwo żywe zombie i jak widać po społeczeństwie, coraz bardziej społeczeństwo do tego zmierza. Dlatego pamiętajmy, naturalność na pierwszym miejscu, witalność i zdrowie. Dlatego życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia i witalności i widzimy się w kolejnym odcinku.